Kurwa, siemano.
Nie, to ty wysłałeś.
Co?
О, я знаю, это больше лекции.
Ej, to ty wysyłałeś?
No?
Co ty gadasz?
Nie wysyłałem.
Ty, idę sobie... No wysłałem, ty, byłem ze starym w teatrze. No i później poszedłem do hotelu e, się z nim napić whisky i wracam, wracam ulicą, wysyłam Kubie, że jestem obok zagrywek temu, nie? A on mówi, a ja oglądam właśnie typa, co tam pije. A ja mówię, to no.
Ja nie piję, nie, ja nie piję.
A no tak, no mówił coś, że nie pijesz, tak.
On nie pije.
I ten, i ja mówię, to dawaj do niego idziemy.
Lafi.
I sobie przyjechaliśmy na lewym, tu mieszkałem.
A ty pijesz?
No właśnie, kurwa nie. Ale dzisiaj, ale dzisiaj się napiłem whisky, więc mogę już jednego shota napić.
Nie, dobra, powiedz mi szczerze.
Więc przyszedłem się napić i spierdalam.
Ej, mogę złamać zakaz?
Nie.
Jeden shot, nie, jeden szocik można.
Możesz.
Nie, ale to chodź sobie pogadamy.
Z nim możesz. Z nim możesz.
Zakład jest Chodź, bo on idzie ze mną
Z nim możesz.
Zakład to, nie, zakład to zakład.
pogadać.
Dobra, czekaj, zostawię was na chwilę tutaj, dobra?
Заклад то заклад.
Ale on idzie ze mną poga- pogadać ze mną pójdzie, bo ja muszę coś mu po powie powiedzieć coś mu muszę.
No zakład to zakład, ja nie złamię, no nie. Yy, zostawię was tutaj na chwilę, dobra?